Kobiety z Ukrainy, siostry, przyjaciółki, myślę o was, jestem z wami. Myślę o tych, które są tam, pod obstrzałem, i o tych, które opuściły kraj i są teraz na uchodźstwie. Możecie liczyć na nas, na naszą pomoc, na nasze myśli, na naszą wspólnotę. Ja z wami.
Kobiety Ukrainy, jesteśmy z wami, głowami i sercami.
Kobiety Ukrainy, jesteście bohaterkami tych dni. Te, które walczycie na froncie, te, które ratujecie rannych, te, które pomagacie dzieciom w wojennej zawierusze.
Kobiety Ukrainy, jesteśmy z wami. Wspieramy was. Jesteśmy solidarni jako Polacy i jako Polki. Możecie na nas liczyć. Chwała Ukrainie!
Drogie Ukrainki, podziwiam was, jesteśmy z wami i chwała Ukrainie.
Szanowne Panie, jestem dziennikarzem. Obserwuję to, co dzieje się na polsko-ukraińskiej granicy i to, co się dzieje w waszym kraju. Na montażu teraz mam twarz ukraińskiej kobiety. Po jej policzkach ciekną ukraińskie łzy. Wiem, że macie teraz ciężki czas, ale pamiętajcie, jesteśmy z wami.
Myślimy o was, działamy dla was, jesteśmy z wami. Robimy wszystko, żeby wasz głos był usłyszany. Ukraińki, my z wami.
To, czego doświadczacie, nie powinno się było zdarzyć. Mam nadzieję, że jeszcze będzie normalnie.
Kobiety Ukrainy, jesteśmy z wami.
Kobiety Ukrainy, jesteśmy z wami. Wygramy. Chwała Ukrainie.
Українки, це наша з вами солідарність. Ми з тобою. Ми хочемо вам допомогти. Жінкам України.
Ukrainki, my z wami. Sława Ukrainie.
Sława Ukrainie!
Sława żenkam Ukrainy.
Ukrainki, jesteśmy z wami. Sława Ukrainie!
Sława żenkam Ukrainie!